Cześć, nazywam się Dorota Stachowicz, jestem pediatrą. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o ukąszeniach przez osy, pszczoły, inne owady błonkoskrzydłe oraz owady ogólnie. Zdarza się to, wiadomo, bardzo często i niespodziewanie i dobrze wiedzieć, co zrobić w takiej sytuacji. Jednym z częstszych objawów niepożądanych przy ukąszeniach przez osy lub pszczoły jest reakcja tak zwana anafilaktyczna, która jest zagrażającą życiu reakcją u osób, które są uczulone na jad takich owadów. Oczywiście dopóki nas nie ukąsi taki owad, to nie użądli, to nie wiemy, czy jesteśmy, czy nie jesteśmy uczuleni. Czym się różni użądlenie osy od użądlenia przez pszczołę? Otóż przy użądleniu przez pszczołę dochodzi do pozostawienia żądła wraz z woreczkiem, w którym znajduje się jad, w skórze osoby użądlonej, a pszczoła umiera. Natomiast osa może żądlić wielokrotnie, nie pozostawia swojego żądła, ale też wszczykuje nam w pojedynczym użądleniu dużo mniej jadu. Dlatego jeżeli dojdzie do użądlenia przez osę i widzimy, że jest żądło, to powinniśmy w odpowiedni sposób usunąć żądło. I to jest pierwsza czynność, którą powinniśmy zrobić. Ważne jest, aby przy usuwaniu tego żądła nie ściskać go obu palcami, dlatego że wtedy jeszcze dodatkowo wstrzykujemy resztę jadu, która została w woreczku przytwierdzonym do żądła. Żądło należy usunąć takim ruchem, jakbyśmy chcieli je wymieść ze skóry. Najlepiej palcem starać się je w ten sposób usunąć. Potem zdezynfekować miejsce użądlenia i jak najszybciej zrobić zimny okład w miejsce użądlenia. O ile chodzi o żądło osy, to najczęściej nie zostaje ono w skórze. Jedynym przypadkiem, kiedy zostaje, to jeżeli dochodzi do ułamania żądła przy strząśnięciu owada ze skóry. Wtedy należy po prostu przyłożyć zimny okład. Jeżeli rozwijają się objawy albo nie mamy pewności, czy osoba jest uczulona, a widzimy, że źle się czuje, powinniśmy jak najszybciej wezwać pogotowie. Taka zasada też istnieje w przypadku użądlenia w okolicy ust, w przypadku połknięcia owada czy użądlenie w jamę ustną, w przypadku często użądlenia w okolicy twarzy. Jeżeli po użądleniu osoba użądlona, dziecko, czuje się dobrze i brzęknie tylko okolica użądlenia, to tak jak mówię, przykładamy lód i podajemy leki przeciwhistaminowe. Zawsze możemy bezpiecznie w takiej sytuacji podać leki przeciwhistaminowe i obserwujemy tą osobę. Jeżeli pojawiają się jakiekolwiek objawy niepożądane inne, to znaczy złe samopoczucie, duszność, pokrzywka, obrzęk w innych miejscach niż miejsce użądlenia, bezwzględnie jak najszybciej albo wieziemy osobę do najbliższego miejsca, gdzie może uzyskać pomoc, albo dzwonimy na pogotowie. Wszystko zależy, co kalkulujemy, że w jakim przypadku uzyskamy szybciej pomoc.
Co do ugryzienia przez zwyczajne owady, bardzo często jest tak, że dzieci, szczególnie małe dzieci, reagują bardzo mocno na ukąszenia przez różne formy owadów. Dostają bardzo duże reakcje miejscowe. Nie jest to jednak niebezpieczne ogólnie, y, dla życia, tak jak w przypadku użądlenia przez owady błonkoskrzydłe. Jak wtedy takiemu dziecku pomóc? Po pierwsze, też możemy przyłożyć zimny okład w miejsce ukąszenia. Po drugie, możemy stosować różne żele, które są dla, przeznaczone dla dzieci po użądleniu przez owady. Żele te m-, zmniejszają poczucie świądu, lekko zmniejszają obrzęk, przynoszą dziecku ulgę. Możemy również dziecku podać leki przeciwhistaminowe i wapno, które też zmniejszą objawy niepożądane pokąsań przez owady. Mogę Wam jeszcze powiedzieć o takiej domowy, o takim domowym sposobie, który jest bardzo skuteczny, co wielokrotnie wypróbowałam, po ukąszeniu przez, y, owady błonkoskrzydłe, przez osy lub pszczoły, który możemy zastosować do zmniejszenia objawów ogólnych, czyli obrzęku, bólu, y, u osób, które nie mają silnych, y, reakcji anafilaktycznych oczywiście, a mianowicie jest to przyłożenie do miejsca ukąszenia przekrojonej cebuli, a dokładnie wtarcie soku z cebuli albo przekrojonego pomidora. Mają one właściwości przeciwhistaminowe i dzięki temu zdecydowanie zmniejszają obrzęk i bolesność miejsca ukąszenia. Życzę Wam wszystkiego dobrego i jak najmniej nieprzyjemnych wypadków z owadami. Zapraszam Was do polubienia strony na Facebooku Dziecko Mamy, a jeżeli macie więcej pytań, to zapraszam Was na stronę w w w kropka teleneomed kropka com. Do zobaczenia.